Dzień dobry. Dzisiaj chciałam Państwa zaprosić do zmiany perspektywy, do krótkiego ćwiczenia, które pomoże doświadczyć Państwu, jeżeli oczywiście zechcecie skorzystać z mojej propozycji, różnicy w jakości podejmowania decyzji patrząc z różnych perspektyw, czy doświadczając z różnej perspektywy. To nagranie będzie miało dwie części. Pierwsza będzie wprowadzeniem takim teoretycznym, żeby pokazać, na czym polega różnica w tej perspektywie. Mam nadzieję, że mi się to w miarę sensownie uda Państwu przedstawić. A drugie nagranie będzie już czystym, to znaczy tylko ćwiczeniem do zastosowania w realnym życiu. Więc może zacznę od takiego przygotowania tej, czy objaśnienia tej perspektywy, która jest mi bliska. Na co dzień bowiem żyjemy w opowieściach o sobie, o innych ludziach i o życiu. Nie przywykliśmy do reagowania na rzeczywistość bez jej interpretowania. Rozumiemy to, co się dzieje, filtrując fakty poprzez własną matrycę. Każdy z nas ją posiada, czy chcemy, czy nie, tak właśnie wyglądają nasze realia. To, że te matryce się różnią, jest w większości z nas wiadome. Jest to zasadnicza przyczyna nieporozumień i konfliktów, nierzadko niestety ciągnących się długimi latami. Upraszczając, można to porównać do seansu w kinie. Jeśli fabuła filmu porusza nasze emocje, uczucia, tracimy kontakt z rzeczywistością i niejako wchodzimy w wykreowany przez reżysera świat. Po chwili zapominamy, że jesteśmy w kinie. Nasza rzeczywistość zostaje zastąpiona fikcją. To właśnie na tę fikcję reagujemy, przeżywając swoje uniesienia i dramaty. O ile idąc do kina wiemy, kto jest reżyserem filmu, a zazwyczaj wiemy, może tak, o tyle w życiu zapominamy, że jesteśmy nim my sami. Opowiadamy sobie historie i przeżywamy je jako rzeczywistość. Tracimy tym samym możliwość wpływu na realia, bo przebywamy w zgodnym ze scenariuszem wirtualnym świecie. Gubiąc w tym miejscu swój azymut, na pograniczu jawy i snu szukamy wciąż tak samo rozwiązania dyskomfortu i problemów. Nie ustajemy w tworzeniu kolejnego i kolejnego scenariusza z nadzieją, że wniesie nam do życia inną jakość. Dla przykładu Możemy powiedzieć, że siedząc w kinie, nawet na najlepszym filmie o zaangażowanych rodzicach, nie staniemy się nimi w realnym życiu. Emocjonując się historią osoby, która odważnie mierzy się ze swoim życiem, nie będziemy odważniejsi w naszej codzienności. Właśnie z tego powodu, wiedząc, jak powinno być, tkwimy w uwikłaniach, których źródłem jest właśnie ten mechanizm. Uwalnianie emocji i uczuć rozumiemy jako wyeliminowanie reakcji na realia, które nam dokuczają, a nie na oswojenie i szanowanie naszego życiowego kompasu i drogę do intuicji. Mówimy zatem o zaufaniu do siebie i rozumiemy przez to wiarę we własne opowieści, napisane zgodnie z własną matrycą lub zapożyczone od innych osób. Niestety, czy chcemy, czy nie, nawet pasjonujący maraton filmowy, który uda nam się wykreować, kiedyś się kończy. Musimy wówczas wyjść z kina i zmierzyć się z prozą własnego życia, zazwyczaj mocno zaniedbaną już w tym momencie. Im dłużej bowiem siedzimy w kinie, tym bardziej owa proza wydaje się szara, nieciekawa i niewarta zaangażowania. Co wówczas zrobimy? Czy zaangażujemy się w tworzenie kolejnego scenariusza? Czy może zaryzykujemy konfrontację z rzeczywistością i nauczymy się właśnie na nią reagować? Spytacie Państwo, po co? Jeśli więc chcecie sprawdzić, czy warto, proponuję zapoznać się, czy może zaeksperymentować, doświadczyć ćwiczenia, które dla Państwa przygotowałam w kolejnym nagraniu. Ćwiczenie, które chcę Państwu dzisiaj zaproponować, składa się z dwóch etapów. By je wykonać i poczuć różnicę, potrzeba cichego, spokojnego miejsca i około pół godziny wolnego czasu. Na pierwszym etapie proponuję, żebyś przypomniała sobie sytuację, która sprawia Ci kłopot. Wejdź myślami w ten kontekst, przypomnij sobie parę szczegółów i sprawdź, jaką reakcję emocjonalną rejestrujesz na to, co teraz myślisz. Czyli co czujesz, jak myślisz o tej sytuacji. Namierz miejsce w ciele, które reaguje na to wyobrażenie i spróbuj nazwać emocję czy uczucie, które się pojawia, które próbuje się pojawić w reakcji na to wyobrażenie.
Co Twoim zdaniem masz do zrobienia w tej sytuacji? Poszukaj odpowiedzi na to pytanie. Pomyśl. Zastanów się. I sprawdź teraz, jaka jest reakcja emocjonalna na to, w odpowiedzi na to pytanie, czyli na to, co stoi przed tobą przy wyobrażeniu rozwiązywania tego swojego kłopotu. I podobnie jak poprzednio, sprawdź reakcję, która pojawia się w tobie na poziomie ciała. Będziesz czuć wyraźną reakcję przejawiających się emocji czy uczuć. Spróbuj nazwać to uczucie czy tę emocję i zarejestruj ten fakt. Weź głęboki wdech, wypuść powietrze ustami i postaraj się rozluźnić. Wyłącz w tej chwili skupienie się na myśleniu o tym kłopocie, o tej sytuacji. Jeżeli to oczywiście możliwe, to postaramy się troszkę inaczej w tej chwili zobaczyć to, co się z tobą dzieje, czy co można zrobić w tej sytuacji. Odpręż się, możesz się przeciągnąć, troszkę rozluźnić ciało, wziąć kilka oddechów. I poproszę Cię o to, żebyś usiadła, usiadł w takiej pozycji w miarę wygodnej, jednocześnie dbając o to, żeby Twój kręgosłup znajdował się w linii prostej z głową, stopy na podłodze, ewentualnie w siadzie skrzyżnym, tak żeby energia mogła przepływać wzdłuż Twojego kręgosłupa i żebyś posiadał też połączenie z ziemią. To jest taka pozycja wyjściowa do ćwiczenia obecności. Ona nam będzie potrzebna do tego, żeby zobaczyć inną perspektywę tej sytuacji, o której przed chwilą myślałeś, myślałaś. Więc zadbaj o to, by cię nic przez chwilę nie rozpraszało. I usiądź wygodnie. Wczuj się w ciało. Poczuj, że jesteś i czujesz.
Zarejestruj ten fakt i przez chwilę poobserwuj wrażenia, które płyną z Twojego ciała. Obserwuj je, jednocześnie nie zmieniając niczego. Po prostu tylko rejestruj. Jest to pozycja takiego trochę zdystansowanego obserwatora, jednocześnie nie tracącego z pola doświadczenia swojego czucia. Masz ciało i ono żyje. Czujesz, żyjesz. Przenieś chwilkę uwagę na swój oddech. Jeżeli uda ci się nie tracić kontaktu z czuciem, to dobrze. Jeżeli stracisz, to tę uwagę na rzecz skupienia się na oddechu też okej. Razem z trenowaniem takiego ćwiczenia będziesz umieć połączyć taką obserwację tych dwóch obszarów. Tymczasem wczuj się w to, że wdychasz i wydychasz powietrze. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wczuj się w rytm swojego oddechu. Właśnie w ten sposób, rejestrując wdech i fakt, że wydychasz powietrze. Policz do 10 wdechów i wydechów. Wdech i wydech.
Powolutku otwórz oczy, zarejestruj fakt, że siedzisz w określonym miejscu i przypomnij sobie o sytuacji, o której myślałaś na początku tego ćwiczenia. Zadaj sobie pytanie, jaka jest prawda na temat tej sytuacji? Złap skojarzenie. Drugie pytanie. Na co mam ochotę w tej sytuacji, patrząc z tego miejsca, w którym teraz w odczuciu jestem? Trzecie pytanie. Jak myślisz, co w tej sytuacji masz do zrobienia, doświadczając siebie z tego miejsca, w którym jesteś? Sprawdź uczucie, które ci towarzyszy właśnie teraz. Zarejestruj miejsce, w którym doświadczasz tej reakcji i nazwij to, co czujesz. Z tego miejsca masz już, mam nadzieję, alternatywę do tego, do rozwiązania czy do kierunku uporania się z sytuacją, alternatywę do tego, co znałaś, znałeś. Z tego miejsca, jeżeli udało ci się szczerze wejść w taką głębokie skupienie na tym, co wewnątrz ciebie, pojawiła się troszkę nowa perspektywa niż ta, która jest ci znana i z którą się zmagałaś, próbując rozwiązać ten kłopot, tak jak zwykle, od myślenia do czucia.
w kierunku od myślenia do czucia. Mam nadzieję, że w związku z tym zechcesz potrenować ten sposób patrzenia przynajmniej na te sytuacje, które wydają ci się trudne do rozwiązania, czy nie widzisz alternatywy. I mam nadzieję, że zaryzykujesz pójście tą drogą od wewnątrz, czyli od skupienia na odczuwaniu siebie i połączenia z poznaniem, które jest z innego miejsca niż to, które wydaje nam się za oczywiste. I będziesz mogła czy mógł sobie poeksperymentować przynajmniej w tych mniej istotnych sytuacjach na początek oczywiście. I jeśli zainteresował Cię kierunek zmiany perspektywy, z której można podejmować decyzje, rozumieć własne uwikłania i rozbrajać blokady, serdecznie zapraszam na kurs Zaufać sobie, który prowadzę od 10 lat i który w praktyczny sposób wspiera każdego uczestnika w poszerzaniu świadomości i zmianie jakości życia, jeśli zechce zaryzykować zmianę azymutu, według którego porusza się po życiu. Serdecznie dziękuję za uwagę. Szczegóły na temat kursu znajdziecie pod filmem.